W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku film Parszywa dwunastka urzekł publiczność swoją odwagą i niezłomnością. Stali się legendami, ale w rzeczywistości ich losy były jeszcze bardziej tragiczne niż w filmie Niektórzy zmarli. W samotności inni byli nękani przez choroby, a nieliczni odnieśli nieoczekiwany sukces. Dziś przyjrzymy się ich historiom w tej emocjonalnej podróży. Jim Brown jako Robert T. Jefferson. Jim Brown urodził się siedemnastego lutego tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku na wyspie Saint Simons w stanie Georgia w Stanach Zjednoczonych. Mając zaledwie trzydzieści jeden lat, zagrał Roberta T. Jeffersona, silnego, nieustraszonego czarnoskórego żołnierza i symbol niezłomności w filmie Parszywa dwunastka z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. Ta rola była punktem zwrotnym, który pozwolił mu porzucić karierę w N F L i wejść do świata kina. Jednak za sławą kryło się trudne życie osobiste. Jego pierwsze małżeństwo z Sue Jones przetrwało czternaście lat, ale było pełne przemocy i napięć. Był wielokrotnie aresztowany za napaść, co niemal zniszczyło jego karierę aktorską i wizerunek publiczny. Przez lata Browna prześladowała etykieta najniebezpieczniejszego mężczyzny w Hollywood. Chociaż w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku ponownie ożenił się z Monique Brown i pozostał z nią do końca życia, gniew i niezgoda wciąż go dręczyły. Z wiekiem pojawiły się choroby. Dekady spędzone na boisku futbolowym przyniosły mu poważny uraz kręgosłupa i problemy z sercem. Brown przeszedł kilka operacji serca i ostatnie lata życia spędził na wózku inwalidzkim, żyjąc spokojnie w swoim domu w Los Angeles. Zmarł osiemnastego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w wieku osiemdziesięciu siedmiu lat, otoczony drugą żoną. W chwili śmierci jego majątek szacowano na trzydzieści milionów dolarów, które zgromadził dzięki karierze sportowej i filmowej, a także inicjatywom społecznym, którym poświęcił swoje życie. Ernest Borgnine jako generał Worden. Ernest Borgnine urodził się dwudziestego czwartego stycznia tysiąc dziewięćset siedemnastego roku w Hamden w stanie E. Connecticut w U S A. W wieku pięćdziesięciu lat zagrał generała Wordena, surowego dowódcę, który rozkazuje grupie zbrodniarzy wojennych popełnić samobójstwo w filmie Parszywa dwunastka z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. Jego wygląd w wojskowym mundurze, głęboki głos i zimne, majestatyczne oczy sprawiały, że widzowie mieli wrażenie, że oglądają prawdziwego żołnierza. Jednak za tymi mocnymi rolami kryło się prawdziwe życie Borgninea, pełne cierpienia i chorób jego. Życie osobiste przypominało długi film z pięcioma małżeństwami i niezliczonymi ranami emocjonalnymi. Jego pierwsze małżeństwo zakończyło się, gdy pochłonęła go praca, pozostawiając go z żalem po stracie żony i małej córeczki.
Drugie małżeństwo doprowadziło do długiej batalii sądowej o opiekę nad dziećmi. Najbardziej znany jest fakt, że jego małżeństwo z piosenkarką Ethel Merman trwało zaledwie trzydzieści dwa dni, co Merman często porównywała do pustej strony w swoich wspomnieniach. Chociaż Borgnine później odnalazł stabilizację z ostatnią żoną, Tovą Trisnice, przyznał, że pierwsze lata ich małżeństwa były pełne zazdrości, kłótni i samotności w blasku Hollywood. Od lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku jego zdrowie zaczęło się pogarszać z powodu nałogowego palenia i złej diety. Problemy z sercem i płucami nękały go przez dekady, prowadząc w końcu do przewlekłej niewydolności nerek w podeszłym wieku. W późniejszych latach zwolnił tempo, zachowując swój charakterystyczny humor i siłę. Nawet podczas regularnych dializ Borgnine zmarł ósmego lipca dwa tysiące dwunastego roku w Los Angeles w wieku dziewięćdziesięciu pięciu lat. Pozostawił po sobie majątek szacowany na piętnaście milionów dolarów, głównie z pracy w filmie i telewizji. I został uhonorowany wystawnym pogrzebem wojskowym godnym prawdziwego amerykańskiego weterana Donalda Sutherlanda, który wcielił się w Vernona Pinkleya. Donald Sutherland urodził się siedemnastego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku w Saint John w Nowym Brunszwiku w Kanadzie. Miał zaledwie trzydzieści dwa lata, gdy zagrał Vernona Pinkleya, ekscentrycznego żołnierza, który udaje szaleńca, aby zinfiltrować wroga w filmie Parszywa dwunastka z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. Dzięki swojemu urokowi i inteligencji aktorskiej szybko zwrócił na siebie uwagę i stał się jedną z najbardziej ikonicznych twarzy kina lat siedemdziesiątych. Jednak za tymi zimnymi oczami i spokojnym usposobieniem kryła się długa podróż pełna bólu i choroby. Jego pierwsze małżeństwo z Lois May Hardwick zakończyło się z powodu emocjonalnego dystansu, który wynikał z napiętego harmonogramu zdjęć, pozostawiając go w samotności. Artysty nieustannie przemieszczającego się z jednego planu filmowego na drugi. Jego drugie małżeństwo z aktorką Shirley Douglas było pełne napięcia, ponieważ para była śledzona przez F B I za udział w protestach przeciwko wojnie w Wietnamie. Presja polityczna i stres w pracy rozbiły jego rodzinę, zmuszając go do lat rozłąki z synem Kieferem. Jego trzecie małżeństwo z Francine Racette przetrwało ponad pół wieku i przyniosło mu rzadki spokój, choć czasami zakłócany zazdrością i presją sławy.
Lata niestrudzonego poświęcenia stopniowo odbiły się na jego zdrowiu. W latach siedemdziesiątych Sutherland zachorował na cukrzycę typu dwa, która później doprowadziła do poważnych powikłań sercowo-naczyniowych. W dwa tysiące siódmym roku przeszedł operację wymiany zastawki serca i zmagał się z chorobą zwyrodnieniową stawów, która utrudniała mu chodzenie. Donald Sutherland zmarł dwudziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Nowym Jorku, w wieku osiemdziesiąt osiem lat z przyczyn naturalnych związanych z chorobą serca i podeszłym wiekiem. W chwili śmierci pozostawił po sobie majątek szacowany na sześćdziesiąt milionów dolarów, głównie dzięki przebojom filmowym takim jak seria Igrzyska Śmierci i dużym umowom z H B O. Clint Walker jako Samson Posley. Clint Walker urodził się trzydziestego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku w Hartford w stanie Illinois w Stanach Zjednoczonych. Miał czterdzieści lat, gdy zagrał Samsona Posleya, wysokiego, cichego, ale dzielnego żołnierza w filmie Parszywa dwunastka z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. Mierzący prawie metr osiemdziesiąt i szczupły Walker szybko stał się ikoną amerykańskiego kina westernowego, jednak za jego twardą powierzchownością kryło się życie pełne cierpienia. Jego pierwsze małżeństwo z Verną Garver trwało dwadzieścia lat, początkowo trudne, a ostatecznie pełne goryczy. Po rozwodzie poślubił Giselle Hennessy, która okazała się jego prawdziwą miłością. Niestety. dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku spotkała go tragedia. Zmarła na raka. Jej śmierć zdruzgotała Walkera, który przez lata popadał w depresję. Jego ostateczne małżeństwo z Susan Cavallari przyniosło mu spokój pod koniec życia, choć wiązało się to również z cichymi zmaganiami ze starością i pogarszającym się stanem zdrowia. Największa tragedia Walkera miała miejsce w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku, kiedy to uległ niemal śmiertelnemu wypadkowi na nartach w Kalifornii. Kij narciarski przebił mu klatkę piersiową, przebijając serce i stwierdzono zgon. Cudem lekarz wyczuł słabe tętno i przeprowadził pilną operację, ratując mu życie. Chociaż przeżył wypadek, pozostawił u niego upośledzenie pracy serca i płuc, zmuszając go do prowadzenia spokojniejszego i spokojniejszego życia w późniejszych latach. Clint Walker zmarł dwudziestego pierwszego maja dwa tysiące osiemnastego roku w Grass Valley w Kalifornii w wieku dziewięćdziesięciu lat z powodu zastoinowej niewydolności serca. Pozostawił po sobie majątek szacowany na dwa miliony dolarów, zdobyty dzięki karierze telewizyjnej i inwestycjom nieruchomości.
Został pochowany podczas skromnej ceremonii obok swojej drugiej żony Giselle, która, jak powiedział, nauczyła go na nowo kochać. George Kennedy jako Major Max Armbruster. George Kennedy urodził się osiemnastego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku w Nowym Jorku w U S A. Miał czterdzieści dwa lata, gdy zagrał majora Maxa Armbrustera, lojalnego, silnego żołnierza i prawą rękę majora Reismana w filmie Parszywa dwunastka z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. Rola ta odzwierciedlała niezłomność, którą Kennedy przejawiał w prawdziwym życiu. Ale za tą twardą powłoką kryły się lata bólu i zmagań. Jego pierwsze małżeństwo z Dorothy Gilluly, byłą żołnierką, przetrwało prawie dwie dekady, ale zakończyło się pod ciężarem wojennej traumy i presji hollywoodzkiego życia. Po drugiej wojnie światowej Kennedy cierpiał na zespół stresu pourazowego P T S D, który doprowadził do bezsenności, drażliwości i wycofania. Jego drugie małżeństwo z Normą Warman również się nie powiodło. W ciągu niecałych dwudziestu lat pobrali się i rozwiedli dwukrotnie. Pomimo sukcesów zawodowych dręczyły go samotność i smutek, zwłaszcza po tragicznej śmierci syna w wypadku. Jego trzecie małżeństwo z Joan McCarthy w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa do dwa tysiące szesnaście w końcu przyniosło mu ukojenie, choć stare rany nigdy do końca się nie zagoiły. Od lat siedemdziesiątych Kennedy zmagał się z chorobą serca, będącą wynikiem nałogowego palenia i złej diety. W dwa tysiące piątym roku przeszedł operację pomostowania tętnic wieńcowych i przez ponad dekadę zmagał się z przewlekłym bólem w klatce piersiowej. Jednak nadal niestrudzenie grał zwłaszcza w serialach Port Lotniczy i Nagi Pistolet. George Kennedy zmarł dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące szesnastego roku w Middleton w stanie Idaho w wieku dziewięćdziesięciu jeden lat z powodu przewlekłej choroby serca. W chwili śmierci jego majątek szacowano na pięć milionów dolarów zgromadzonych w ciągu sześćdziesięciu lat kariery, w tym Oscara za film Niezniszczalna ręka. Luke i setki uznanych występów w telewizji i filmach. John Cassavetes gra Wiktora R. Franco. John Cassavetes urodził się dziewiątego grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku w Nowym Jorku w U S A. Kiedy pojawił się w filmie Parszywa dwunastka w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku, miał trzydzieści siedem lat i zagrał Wiktora R. Franco, odważnego, inteligentnego i buntowniczego przestępcę, którego nieokiełznana charyzma i głębia emocjonalna odzwierciedlały cechy Cassavetesa. Ta rola nie tylko pokazała jego wybitny talent aktorski, ale także utorowała mu drogę do stania się ojcem amerykańskiego kina niezależnego. Jednak za tym sukcesem kryło się małżeństwo pełne cierpienia i głębokiej miłości.
Cassavetes poślubił aktorkę Ginę Rowlands w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku i razem stali się ikoniczną parą w świecie kina artystycznego. Ale za ich błyskotliwą współpracą kryły się niezliczone noce pełne kłótni i napięć. Często ciążyła na nich presja finansowa, ponieważ Cassavetes finansował swoje filmy z własnej kieszeni, aby sobie z nią poradzić. Pił dużo, co psuło rodzinną atmosferę. Rowlands wspominał, że gdy był pijany w domu, panowała cisza, zakłócana jedynie dźwiękiem maszyny do pisania i gęstym dymem papierosów w gabinecie. tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku u Cassavetesa zdiagnozowano schyłkową marskość wątroby będącą wynikiem wieloletniego alkoholizmu i ciągłego stresu. Cierpiał na silne bóle brzucha, schudł i osłabł, a w celu złagodzenia bólu musiał przyjmować zastrzyki z morfiny. Pomimo pogarszającego się stanu zdrowia kontynuował pisanie i reżyserowanie filmów, aż jego ciało odmówiło posłuszeństwa. Jego życie i kariera stały się nierozerwalnymi tragediami. Był geniuszem i ofiarą pasji, która go ukształtowała. John Cassavetes zmarł trzeciego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku w Los Angeles w wieku pięćdziesięciu dziewięciu lat z powodu powikłań marskości wątroby. Pozostawił po sobie majątek szacowany na pięć milionów dolarów, głównie z takich hitów jak Kobieta pod presją i Zabójstwo chińskiego bukmachera. Charles Bronson jako Joseph T. Wladyslaw. Charles Bronson urodził się trzeciego listopada tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku w Ehrenfeld w Pensylwanii w Stanach Zjednoczonych. W wieku czterdziestu sześciu lat zagrał Josepha T. Wladyslawa, twardego, cichego, ale lojalnego żołnierza w filmie Parszywa dwunastka z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. Rola ta ugruntowała jego reputację jako człowieka ze stali w Hollywood. Jednak za jego niezłomną siłą kryło się życie prywatne, pełne bólu i straty. Jego pierwsze małżeństwo z Harriet Tendler trwało szesnaście lat, pełne ubóstwa i stresu. Wraz z rosnącą sławą dystans między nimi się pogłębiał. Kłótnie o pieniądze i plotki o niewierności doprowadziły do gorzkiego rozwodu, w którym osierocił dwójkę dzieci i stoczył długą walkę o opiekę nad nimi. Jego życie zmieniło się diametralnie, gdy poznał aktorkę Jill Ireland, kobietę, o której kiedyś mówił, że była jedyną osobą, która rozumiała prawdziwego mężczyznę ukrytego za chłodną powierzchownością. Jednak szczęście nie trwało długo.
dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Ireland zmarła na raka piersi. Bronson załamał się. Popadł w głęboką depresję i sięgnął po alkohol, aby zapomnieć o bólu. Jego ostatnie małżeństwo z Kim Weeks przyniosło chwilowe ciepło, ale choroba wkrótce odebrała mu resztki spokoju. Pod koniec życia Bronson zmagał się z przewlekłą chorobą płuc i chorobą Alzheimera, które stopniowo pozbawiały go pamięci. Zapomniał imion swoich dzieci, ról, które przyniosły mu sławę, i pogrążył się w mgle zagubienia i samotności. Pogarszający się stan zdrowia zmusił go do przejścia na emeryturę po operacji wymiany stawu biodrowego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Charles Bronson zmarł trzydziestego sierpnia dwa tysiące trzeciego roku w Los Angeles w wieku osiemdziesięciu jeden lat na zapalenie płuc i powikłania choroby Alzheimera. Został pochowany na cmentarzu Brownsville w Vermont, który uważał za swój ostatni spokojny dom. W chwili śmierci pozostawił po sobie majątek szacowany na czterdzieści pięć milionów dolarów, głównie z serii Życzenie śmierci i lukratywnych tantiem. Robert Ryan jako pułkownik Everett Dasher Breed. Robert Ryan urodził się jedenastego listopada tysiąc dziewięćset dziewiątego roku w Chicago, w stanie Illinois w U S A. W wieku pięćdziesięciu ośmiu lat zagrał pułkownika Everetta Dashera Breeda, opanowanego, zdyscyplinowanego oficera, którego cechował autorytet i precyzja w sztuce z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. Parszywa dwunastka. Rola ta wydawała się idealnie skrojona dla Ryana, który służył w czasie drugiej wojny światowej i wnosił ducha wojskowego do każdej roli. W jaskrawym kontraście do jego bohaterskiego wizerunku na ekranie jego życie osobiste naznaczone było tragedią i chroniczną samotnością. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku poślubił Jessica Cadwallader, silną i inteligentną kobietę, która podzielała jego pasję do sprawiedliwości społecznej i praw człowieka. Ich aktywizm miał jednak wysoką cenę. Byli szpiegowani przez F B I, zastraszani i regularnie umieszczani na czarnej liście w Hollywood. Ciągła presja nadwyrężyła ich małżeństwo, a tragedia nadeszła, gdy na początku lat siedemdziesiątych zdiagnozowano u Jessiki raka. Ryan spędzał dnie na planie filmowym, a noce przy jej łóżku, wyczerpany fizycznie i emocjonalnie. Kiedy zmarła w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku, był zdruzgotany i zrozpaczony. Niedługo po jej śmierci u Ryana zdiagnozowano raka płuc w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku. Był zdruzgotany i zrozpaczony. Niedługo po jej śmierci u Ryana zdiagnozowano raka płuc w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku. Był zdruzgotany i zrozpaczony.
Niedługo po jej śmierci u Ryana zdiagnozowano raka płuc w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku. Był zdruzgotany i zrozpaczony. Niedługo po jej śmierci u Ryana zdiagnozowano raka płuc w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku. Był zdruzgotany i zrozpaczony. Niedługo po jej śmierci u Ryana zdiagnozowano raka płuc w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku. Był zdruzgotany i zrozpaczony. Niedługo po jej śmierci u Ryana zdiagnozowano raka płuc w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku. Był zdruzgotany i zrozpaczony. Niedługo po jej śmierci u Ryana zdiagnozowano raka płuc w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku. Był zdruzgotany i zrozpaczony. Niedługo po jej śmierci u Ryana zdiagnozowano raka płuc w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku. Był zdruzgotany i zrozpaczony. Niedługo po jej śmierci u Ryana zdiagnozowano raka płuc w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku. Był zdruzgotany i zrozpaczony. Niedługo po jej śmierci u Ryana zdiagnozowano raka płuc w tysiąc stadium terminalnym, nieunikniony skutek dziesięcioleci palenia. Pomimo żałoby odmówił przejścia na emeryturę, twierdząc, że bycie przed kamerą to jedyny sposób na zapomnienie o śmierci. Robert Ryan zmarł jedenastego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku w Nowym Jorku w wieku sześćdziesięciu trzech lata na raka płuc. Został pochowany cicho obok swojej zmarłej żony Jessiki. Pozostawił po sobie majątek o wartości około pięć milionów dolarów zarobiony na takich klasycznych filmach jak Dzika Banda i Crossfire. Telly Savalas jako Archer, J. Maggot. Telly Savalas urodził się dwudziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku w Garden City w stanie Nowy Jork w U S A. Miał czterdzieści pięć lat, gdy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku dołączył do Parszywej Dwunastki, grając Archera J. Magota, najbardziej fanatycznego, brutalnego i budzącego postrach członka grupy. Jego brutalna gra aktorska na stałe zapisała się w pamięci widzów i utorowała drogę do legendarnej kariery telewizyjnej jako Kojak. Jednak poza ekranem jego życie było pasmem rodzinnych tragedii i załamań emocjonalnych. Jego pierwsze małżeństwo z Catherine Nicolades rozpadło się po śmierci ojca na raka, pozostawiając go w trudnej sytuacji finansowej, gdy jego kariera dopiero się rozwijała.
Jego drugie małżeństwo z Marilyn Gardner początkowo wydawało się szczęśliwe, ale szybko rozpadło się pod ciężarem sławy i niewierności. Przedłużający się i publiczny rozwód pogrążył go w alkoholu i depresji. Dopiero poznanie swojej trzeciej i ostatniej żony Julie Hovland przyniosło mu ukojenie. Jednak szczęście nie trwało długo, ponieważ choroba zaczęła odciskać piętno na jego zdrowiu. Pod koniec lat osiemdziesiątych u Savalasa zdiagnozowano raka prostaty, który później dał przerzuty do pęcherza moczowego. Chemioterapia spowodowała, że stracił wszystkie włosy, ale to właśnie ta fryzura stała się jego znakiem rozpoznawczym jako Kojaka. Kontynuował pracę. Jakby aktorstwo było jedyną rzeczą, która trzymała go przy życiu. Telly Savalas zmarł dwudziestego drugiego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku w Kalifornii w wieku siedemdziesiąt dwa lata z powodu powikłań raka pęcherza moczowego i prostaty. Kiedy zmarł, pozostawił po sobie majątek wart około pięciu milionów dolarów, w większości pochodzący z serii Kojak i licznych znanych ról filmowych. Lee Marvin jako Major John Reisman. Lee Marvin urodził się dziewiętnastego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku w Nowym Jorku w U S A. W wieku czterdzieści trzy lata zagrał majora Johna Reismana, surowego, chłodnego, ale strategicznego oficera. W filmie z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku Parszywa dwunastka. Rola ta nie tylko katapultowała Marvina do sławy, ale także w dużej mierze odzwierciedlała jego osobowość w prawdziwym życiu. Był człowiekiem, który zmagał się z wewnętrznymi demonami i życiowymi trudnościami. Jego pierwsze małżeństwo z Betty Ebeling, trwające od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku, było istną burzą emocji. Marvin, weteran drugiej wojny światowej, naznaczony bliznami fizycznymi i emocjonalnymi, zmagał się z silnym alkoholizmem i niepohamowaną furią, ciągłe kłótnie. Konflikty domowe i przemoc rozbiły jego małżeństwo, pozostawiając czwórkę dzieci i lata gorzkiej separacji. Następnie w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt pięć tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt jeden mieszkał z Michelle Triolą, a ich związek przeszedł do historii prawa, gdy wniosła ona przełomowy pozew Marvin przeciwko Marvinowi, domagając się części jego majątku, pomimo ich stanu wolnego. Sprawa ciągnęła się osiem lat, pozostawiając Marvina wyczerpanego emocjonalnie, wyszydzanego przez media i na skraju załamania psychicznego. Jego drugie małżeństwo z Pamelą Marvin, zawarte w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem, stało się jego ostatnią ostoją, choć pogarszający się stan zdrowia utrudniał mu osiągnięcie trwałego pokoju.
Marvin stracił część jelit w bitwie o Iwo Jimę, a rany wojenne nigdy się w pełni nie zagoiły. W połączeniu z wieloletnim piciem i paleniem cierpiał na chroniczne bóle brzucha i klatki piersiowej przez całe lata osiemdziesiąt. Częste zawały serca zmusiły go do przyjmowania morfiny, aby zachować aktywność, mimo że lek ten stopniowo odbierał mu siły, a w końcu i życie. Lee Marvin zmarł dwudziestego dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku w Tucson, w Arizonie w wieku sześćdziesięciu trzech lat na zawał serca. Został pochowany z pełnymi honorami na cmentarzu narodowym w Arlington, miejscu zarezerwowanym dla zasłużonych weteranów. W chwili śmierci jego majątek szacowano na około pięć milionów dolarów, z czego większość pochodziła z filmów Cat Ballou, Parszywa dwunastka i innych klasycznych filmów wojennych.